Rozdział 16. Podstępny cios. Już czwarty dzień czarownik nieustannie dręczył uwięzionego węża. Morzył go głodem, przypiekał na węglach, uderzał kamieniem w rurę, szepcąc straszliwe zaklęcia. Tymczasem jego dwaj zaufani pomocnicy, których szkolił na swoich następców, potajemnie śledzili obozowisko białych łowców rajskich ptaków. Przebiegły czarownik wiedział o każdym ich kroku i misternie przygotowywał swój plan odwetu. Zwiadowcy donieśli mu, iż kierownik wyprawy łowieckiej kilkakrotnie robił wypady w kierunku zachodu słońca. Czarownik łatwo mógł z tego wysnuć wniosek, że tam właśnie, do krainy łowców głów, zamierza wyruszyć. Było mu to bardzo na rękę. Rozległe mokradła oddzielały kraj Tawade od terenów zamieszkałych przez plemiona Kuku Kuku. Okolica sprzyjała urządzeniu zasadzki. Niespodziewany napad z ukrycia niezawodnie rozproszy karawanę po bagnistej dżungli, a wtedy wojownicy Tawade rozpoczną straszliwe łowy. Eleli Koge otrzymał od czarownika szczegółowe instrukcje. Noc w noc w wiosce Tawade huczały bębny. Wojownicy malowali swe ciała barwami wojennymi, tańczyli aż do świtu. Czarownik zacierał dłonie i uśmiechał się złowieszczo. Biali podróżnicy już nie odważali się odwiedzać wioski. Tawade również unikali spotkań z nimi, niecierpliwie oczekiwali na hasło do ataku, by zdobyć i zniszczyć martwe ptaki oraz kwiaty, w których były jakoby zaklęte ich dusze. Otumanieni przez czarownika wierzyli, że wraz z odejściem białych ludzi znikną z dżungli wszystkie ptaki i kwiaty. Wojownicy ostrzyli ostrza dzid, szykowali łuki. Tego właśnie dnia, tuż przed zachodem słońca, szpiedzy donieśli czarownikowi, że biali ludzie ukończyli przygotowania do wyruszenia w drogę. Mieli się bardzo na baczności. Nawet kilku tragarzy Mafulu zostało uzbrojonych w huczące kije. Czarownik wezwał Elelikogę. Plan napadu został omówiony w najdrobniejszych szczegółach. Wieczorem bębny uderzyły w rytm wojennego tańca. Na plac przed domami wyległa cała wioska. Czarownik pojawił się przybrany w dużą, spiczastą maskę. Na szyi jego chrzęściły naszyjniki z psich i świńskich zębów oraz małych muszelek. Ciało miał od stóp do głów pomalowane czerwoną, białą, żółtą i czarną farbą. W prawej ręce trzymał czaszkę swego wielkiego poprzednika, a w lewej czarodziejską miotełkę. Wszyscy zadrżeli na ten widok. Czarownik tak właśnie ubierał się tylko wtedy, gdy miał zamiar zasięgnąć rady bóstwa mieszkającego w dżungli w kamiennej pieczarze. Najmężniejsi wojownicy drżeli ze strachu nawet w dzień, jeśli musieli przechodzić w pobliżu głazu, w którym mieszkały potężne duchy. To też trwożliwe spojrzenia towarzyszyły czarownikowi, dopóki nie zniknął w ciemnej dżungli. Czarownik tymczasem wszedł w zarośla. Zaledwie znalazł się sam, spokojnie przykucnął na korzeniu drzewa.
Po cóż miał chodzić do pieczary w kamieniu? Doskonale wiedział, że prócz kilku nietoperzy nic więcej w niej nie znajdzie. Czarownicy Tawade z pokolenia na pokolenie przenosili straszliwą legendę o duchach mieszkających w samotnym głazie. Strzegli także, aby nikt nie mógł zwątpić w jej prawdziwość. Kilku śmiałków, którzy odważyli się przejść zbyt blisko pieczary, zginęło w tajemniczych okolicznościach. Czarownik jednak nie obawiał się zemsty bogów, nie bał się również chodzić nocą po dżungli. Znał doskonale wszystkie duchy, z którymi rozmawiał za pomocą czarodziejskich bębnów. Teraz siedział pod drzewem i nasłuchiwał odgłosów płynących z wioski. Dopiero tuż przed świtem powrócił do Tawade oszołomionych tańcem. Natychmiast stanęli wyczekująco. Czarownik wszedł pomiędzy wojowników podzielonych do tańca na dwie grupy, przystanął przed Eleli Koge i odezwał się sugestywnym głosem. Rozmawiałem z duchami w grocie. Były bardzo zagniewane za sprzyjanie białym ludziom, którzy zaklinają dusze wojowników Tawade w martwe ptaki i kwiaty, by móc potem je dręczyć. Z trudem przebłagałem duchy. Przyrzekły jeszcze raz okazać wam swoją łaskę. Nim minie księżyc, zginie biała dziewczyna. Wtedy wódz Eleli Koge da hasło do ataku. Odniesiecie wielkie zwycięstwo. Kto zabije białą czarownicę? Niespokojnie zapytał Eleli Koge, albowiem obawiał się, aby czarownik teraz jemu nie wyznaczył podstępnie tej niebezpiecznej roli. Ja dokonam tego przez węża, w którym zakląłem duszę łowcy głów, odpowiedział czarownik. Wszyscy ujrzycie ją martwą. Wtedy młody biały łowca utraci swą czarodziejską moc. Dobrze, uczynimy jak radzisz, rzekł Eleli Koge. O świcie wyruszymy do miejsca, w którym mamy urządzić zasadzkę. Będziemy czekali na śmierć białej dziewczyny. Bębny głucho dudniły. Z dżungli odpowiadał im wrzask ptaków, już bowiem świtało. Eleli Koge wraz z czarownikiem poprowadzili wojowników w dżunglę. Wkrótce szerokim łukiem ominęli obóz i podążyli wprost na zachód. Przez bagniska wiodło tylko jedno wygodniejsze przejście. Tam właśnie szpiedzy czarownika widzieli myszkującego Smugę, tam też Tawade przyczaili się w zaroślach. Eleli Koge wysłał zwiadowców w kierunku, z którego spodziewał się nadejścia karawany. Niebawem przyniesiono pomyślne wieści. Karawana szła tak, jak to przewidział przebiegły czarownik. Widocznie duchy w kamiennej pieczarze udzieliły mu dobrych rad. Sprawdzanie się przewidywań czarownika nieco uspokoiło Tawadę. Nie obawiali się walki nawet z liczebniejszym przeciwnikiem. Lecz tym razem mieli uderzyć na białych ludzi, którzy znali potężne czary. Czy mogło im to ujść bezkarnie? Męstwo dzielnych Tawade zazwyczaj załamywało się na progu urojonej krainy duchów. Poza tym trudno im było pojąć, że ci łagodni, uprzejmi biali ludzie mogą żywić do nich tak wrogie uczucia, jak zapewniał czarownik. Ich lekarstwa szybko goiły rany powodowane przez różne insekty. Ich rady również były lepsze od tych, których udzielał wioskowy czarownik. Nie straszyli nikogo złymi duchami, nie bali się błyskawic, grzmotów i trzęsień ziemi. Wszystkie dziwne zjawiska tłumaczyli w naturalny, prosty sposób.
Wódz Eleli Koge nie mniejszą przeżywał rozterkę niż jego wojownicy. Tak jak wszyscy, drżał z obawy przed czarami oraz złymi duchami. Zastraszony i podjudzony przez czarownika zgodził się napaść na białych ludzi. Ruszyli na wojenną wyprawę i wiedział, że jeśli dzisiaj zwycięży, to wiele pokoleń Tawade będzie opowiadało o jego niezwykłym czynie. Mimo to nie odczuwał jakoś radości na myśl o nagłej śmierci tej wesołej, uczynnej białej dziewczyny. Gdyby nie uwierzył czarownikowi, że to ona właśnie zakleła jego duszę w martwego rajskiego ptaka, nigdy by nie pozwolił uczynić jej krzywdy. Eleli Koge doskonale rozumiał, że teraz już za późno na jakąkolwiek zmianę decyzji. Wojownicy byli upojeni całonocnym tańcem wojennym. Zakorzeniony w nich od wieków instynkt walki przygłuszał przyjazne uczucia do białych ludzi. Łaknęli krwi i straszliwej uczty. W tej właśnie chwili przybiegł nowy zwiadowca. Karawana białych łowców zbliżała się do moczarów. Eleli Koge pytająco spojrzał na czarownika. Ten potaknął głową i powstał. Wódz przyłożył dłonie do ust. Rozbrzmiał przenikliwy krzyk rajskiego ptaka. Wojownicy wynurzyli się z zarośli i podążyli za Eleli Koge. W miejscu, gdzie ścieżyna zaczynała się obniżać w szeroką, bagnistą dolinę, Eleli Koge podzielił swoich wojowników na dwa oddziały. Jeden z nich od razu zapadł w zarośla i miał zaatakować tylną straż karawany. Drugi pomaszerował z Eleli Koge nieco dalej. Czarownik zaczaił się przy ścieżynie pomiędzy obydwoma oddziałami. Rosły tutaj gęste zarośla. W nich to, prawie przy samym skraju ścieżki, czarownik umieścił grubą bambusową rurę, umocował ją patykami zatkniętymi w ziemi i starannie zamaskował gałązkami zieleni. Następnie do wystającego z końca rury kłębka zwiniętych pończoch przywiązał długą, mocną, cienką lianę. Teraz wycofał się w krzewy na bezpieczną odległość, trzymając w rękach drugi koniec liany. Przykucnął za drzewem, nadstawił uszu. Gdy tylko biała dziewczyna znajdzie się na wprost wylotu rury, jednym szarpnięciem wyciągnie szmaciane zatyczki. Rozwścieczony gad natychmiast skorzysta z okazji, by nareszcie wydostać się na wolność i zaraz poczuje znienawidzony odór. Oczywiście uczyni to, co robił przez wszystkie dni katuszy. Wbije swe zęby jadowe w nogę dziewczyny. Wtedy śmierć nadejdzie szybko, zmiesza szyk karawany. Eleli Koge i jego wojownicy dokończą dzieła zniszczenia. Karawana łowców rajskich ptaków pośpiesznie podążała ku mokradłom. Głuche dudnienie bębnów oraz całonocne tańce w wiosce Tawade nie wróżyły niczego dobrego. Od kilku dni nikt z Tawade nie przychodził do nich, lecz Smuga i Tomek odnaleźli ślady zwiadowców, którzy wciąż z ukrycia obserwowali obóz. Łowcy nie chcieli dopuścić do starcia z krajowcami. Skoro więc stwierdzili, że są niepożądanymi gośćmi, starali się jak najszybciej opuścić kraj Tawade. Zgromadzili wiele okazów flory i fauny, posiadali już ciekawy zbiór etnograficzny, a Bentley coraz bardziej tęsknym wzrokiem spoglądał na centralne pogórze.
Mafulu ucieszyli się likwidacją obozu w kraju Tawade. Nie ufali swym odwiecznym wrogom. Uporczywe dudnienie bębnów napełniało ich trwogą. To też obecnie raźnym krokiem podążali za zbrojną przednią strażą. Smuga nie spodziewał się zasadzki. Niemniej nie zaniedbał środków ostrożności. Razem z Nowickim, Tomkiem, Balmorem i Bentleyem wysunął się na czoło karawany. W tylnej straży szli Wilmowski, Zbyszek oraz dwaj preparatorzy, Stanford i Wallace. Dziewczęta znajdowały się tuż przed tragarzami, osłonięte plecami zbrojnej czołówki. Dżungla stawała się coraz bardziej bagnista. Drzewa rosły tu rzadziej, mętne kałuże czerniły się wśród kęp ostrej trawy. Smuga penetrował już te okolice i teraz szybko odnalazł ścieżkę wydeptaną przez mokradła. Sally z żalem obejrzała się na malowniczą dolinę, w której spokojnie spędzili kilka tygodni. Trochę markotna zagadnęła Tomka. Wszystko przyjemne kończy się szybko. Dobrze nam było w tej dolinie. Nie chciałabym zbyt długo brodzić po bagnach. Nie martw się, Sally. Za kilka dni znów rozbijemy obóz w jakiejś pięknej okolicy. Pan Smuga jest pewny, że uda nam się wedrzeć do wnętrza wyspy, pocieszał ją młodzieniec. Posępnie tu i mglisto, utyskiwała Sally. Spójrz, nawet Dingo kręci nosem na te mokradła. Dingo wyraźnie był zaniepokojony. Wyciągał do góry łeb, węszył, jakby wyczuwał niebezpieczeństwo. Tomek cicho gwizdnął dwukrotnie, Smuga i Nowicki zwolnili kroku. Po chwili zrównali się z idącymi za nimi towarzyszami. Dingo zaczyna się niepokoić, oznajmił Tomek. Nie spostrzegłem śladów na ścieżce, odparł Smuga. Ja też nic nie zauważyłem, wtrącił Nowicki. Może jednak jakieś zuchy czają się w gąszczu. Zapewne Tawade chcą się upewnić, czy naprawdę stąd odchodzimy, dodał James Balmore. Wolałbym nikogo nie spotkać na tych bagnach, mruknął Smuga. Czy nie ma tu innej drogi? Zapytał Nowicki. Nie, to jedyne przejście na zachód, odparł Smuga. Trzymać broń w pogotowiu. Idziemy. Zaledwie ruszyli, Sally krzyknęła przeraźliwie. W tej chwili Dingo wyszarpnął smycz z dłoni Tomka. Jak błyskawica rzucił się na stalowo-szare cielsko naznaczone czerwonym podłużnym pasem. Wąż zwinął się jak sprężyna, lecz Tomek był nie mniej szybki od niego. 5 kul rewolwerowych w okamgnieniu zniekształciło duży spłaszczony łeb. Kapitan Nowicki podtrzymywał ramieniem śmiertelnie pobladłą Sally. Dingo tymczasem śmignął w zarośla. James Balmore odważnie pobiegł za psem. Wilmowski z tylnej straży nie wiedział, co się stało. Jednak usłyszał krzyk Sally i widząc zamieszanie w czołówce karawany, pobiegł Balmorowi z pomocą. Balmor z karabinem gotowym do strzału gnał za Dingiem. Słyszał jego warczenie i krótkie szczeknięcia. Nie wątpił, że pies dopadł kogoś, kto czaił się w pobliżu ścieżki. Z rozpędem wpadł na krajowca broniącego się ostrym nożem z kości kazuara przed atakami rozwścieczonego Dinga.
Rzuć nóż! Krzyknął Balmor, zapominając, że krajowiec nie rozumie po angielsku. Czarownik Tawade zamachnął się nożem. Nierozważny Balmor byłby zginął, gdyby Dingo nie rzucił się napastnikowi do gardła. Czarownik uskoczył w bok, uniknął groźnych obnażonych kłów. Balmor lewą dłonią zdołał uchwycić rękę uzbrojoną w nóż. Nagle jego nogi ugrzęzły w błotnistej mazi. Zachwiał się, upuścił karabin i padł na plecy, pociągając za sobą czarownika. Teraz drugą rękę wparł w jego nagą pierś, próbując odepchnąć go od siebie. Silny Papuas bowiem już brał nad nim górę. Ostrze bambusowego noża zniżało się coraz bardziej. Palce Balmora zaciśnięte na zbrojnej dłoni czarownika rozluźniały chwyt. Był pewny, że zginie, gdyż Dingo jakoś przycichł i przestał atakować. Przymknął oczy. W tym krytycznym dla niego momencie nadbiegł Wilmowski. On to, rzuciwszy karabin, lewą dłonią chwycił czarownika za kark, a prawą wykręcił rękę uzbrojoną w nóż. Po chwili czarownik leżał na ziemi obezwładniony. Balmor, ciężko oddychając, dźwignął się na nogi. Czy to on przestraszył Sali? Niespokojnie zapytał Wilmowski. Zdaje mi się, że wąż rzucił się na nią. Wtedy Dingo pobiegł w dżunglę, a ja za nim, wyjaśnił Balmor. Ten człowiek musiał się czaić przy ścieżce. Wilmowski zmarszczył brwi. Uważniej przyjrzał się Papuasowi. To czarownik Tawade, odezwał się po chwili. Wracajmy szybko do naszych. Podejrzanie wygląda mi ta sprawa. Podniósł karabin i popychając przed siebie wystraszonego czarownika, spiesznie ruszył ku ścieżce. Głośne rozkazy Smugi i głuchy pomruk przestraszonych Mafulu ostrzegły go, że stało się coś bardzo złego. Kolbą karabinu ponaglił Papuasa. Prawie biegnąc dopadł ścieżki. Bagaże, niczym barykady, z dwóch stron tarasowały drożynę. Pomiędzy nimi skupili się wszyscy uczestnicy wyprawy. Sali, śmiertelnie blada, siedziała na kocu. Tomek, Smuga i Nowicki pochylali się nad nią. Smuga, zaledwie ujrzał Wilmowskiego, podniósł się i zawołał. Andrzeju, obejmij komendę. Wąż ukąsił Sali, lecz to nie był przypadek. Patrz, co znalazłem w krzakach przy ścieżce. Mówiąc to, pokazał Wilmowskiemu rurę bambusową i czarne pończochy uwiązane do długiej liany. To na pewno jego sprawka, dodał Smuga, wskazując na Papuasa. To czarownik Tawade, odparł Wilmowski. Czy... Nie traćmy czasu, przerwał mu Smuga. Strzelajcie do każdego, kto wychyli się z gąszczu, a tego zbrodniarza nie spuszczajcie z oka. Zajmę się nim później. Wilmowski zrozumiał, że każda chwila zwłoki może okazać się zgubna dla Sali. Na szczęście Natasza już rozkładała na kocu podręczną apteczkę. Słuchaj, ślicznotko, przywykłaś w tej waszej Australii do różnych gadów, mówił kapitan Nowicki. Wiesz najlepiej, co należy zrobić w wypadku ukąszenia. Sali nie mogła wydobyć głosu. Wiedziała przecież, że tylko wycięcie rany może ją uratować. Oparła głowę na piersi klęczącego obok Tomka i dłonie zacisnęły się na jego ramionach.
Nic się nie bój, uspokajał ją marynarz, siląc się na wesołość. Będę tańczył na twoim weselu. Zręczną mam rękę. Spójrz na Smugę. Chłop jak dąb, bo ja mu wyłuskałem kulę z ramienia, którą uraczyli go Hunhuzi w Mandżurii. Nowicki zagadywał Sali i jednocześnie dezynfekował swój nóż w słoiku ze spirytusem. Wzrok dał znać Tomkowi, aby przytrzymał Sali. Młodzieniec otoczył ją rękoma i przycisnął do swej piersi. Sali już miała zdjęty trzewik i pończochę. Zaraz po wypadku Nowicki zahamował obieg krwi w ukąszonej prawej nodze, zaciskając paski pod kolanem i powyżej kolana. Teraz spirytusem obmył skórę wokół rany. Smuga niecierpliwie zerknął na zegarek. Spiesz się, syknął. Nowicki kiwnął głową. Cztery krwawe, małe ranki nie były zbyt głębokie. Na szczęście cholewka trzewika trochę utrudniła ukąszenie. Nowicki ujął nóż. Smuga przytrzymał drugą nogę dziewczyny. Tomek pobladł, czując, jak palce Sali kurczowo zaciskają się na jego ramionach. Rozległ się urywany szloch. Głowa do góry, już po wszystkim, odsapnął Nowicki, naciskając ranę, aby jak najsilniej krwawiła. Sali zwolna się uspokajała. Nowicki właśnie kończył bandażowanie nogi. Robił to szybko i wprawnie. Tylko czoło zroszone potem wskazywało, jak bardzo sam jest wzruszony. Wszyscy odetchnęli z ogromną ulgą. Na twarzy Sali ukazały się rumieńce. Przez łzy uśmiechnęła się do zatrwożonych przyjaciół. Drżącą dłonią wydobyła z kieszeni chusteczkę i pochyliła się do Nowickiego. Otarła mu czoło z potu. Marynarz chwycił drobną rękę, przycisnął ją do ust, po czym szybko powstał, aby nikt nie spostrzegł łez w jego oczach. Przecież kochał Sali na równi z Tomkiem. Panie Smuga, dawaj tu tego drania, rzekł chrapliwie. Smuga skinął na Balmora. Ten popchnął czarownika w kierunku Nowickiego. Marynarz żelastym łapskiem chwycił czarownika za gardło. Bez słowa wydobył z pochwy nóż, którym przed chwilą operował Sali. Nie, nie! Krzyknęła Sali, w przerażeniu zasłaniając oczy. Marynarz nie zadał ciosu, lecz i nie opuścił zbrojnej dłoni. Nie wyzdrowieje, jeśli go zabijecie, zagroziła Sali. Niech sobie idzie, dokąd tylko chce. W tej chwili Wilmowski stanął przed rozgniewanym Nowickim. Cichym, lecz stanowczym głosem rzekł. Puść go, Tadek. Może będzie to dla niego większą karą niż śmierć, na którą nawet według tutejszych praw zasłużył. Marynarz jeszcze się wahał. Spojrzał na Tomka. Młodzieniec spoglądał na Sali, którą wciąż obejmował ramieniem. Tyle czułości malowało się w jego wzroku, że dobroduszny marynarz natychmiast zapomniał o zemście. Schował nóż do pochwy i puścił drżącego z przerażenia czarownika. Ajnuku, powiedz mu, że jest wolny i niech idzie do diabła, powiedział stłumionym głosem. Czarownik stał oszołomiony. Teraz już sam nie mógł zrozumieć tych dziwnych białych ludzi. Chyba jednak byli duchami, skoro biała dziewczyna żyła i nie pozwoliła pchnąć go nożem. Bełkocząc niezrozumiale jakieś przeprosiny, a może zaklęcia, cofał się niepewnie. W tej chwili Smuga, który ani na chwilę nie przestawał rozglądać się po zaroślach, krzyknął.
Uwaga! Atakują nas! Nie strzelać bez rozkazu! Wszyscy chwycili za broń. Z konarów pobliskiego drzewa zeskoczył na ziemię wojownik uzbrojony w łuk. Podróżnicy od razu rozpoznali w nim wodza Eleli Koge, gdyż na głowie miał wspaniały, purpurowy pióropusz z piór rajskich ptaków. Jego krótki, ostry rozkaz przywołał chmarę gotowych do boju Tawade. Jedni trzymali napięte łuki, inni dzidy i topory. Otoczyli karawanę zwartym kołem. Biali podróżnicy unieśli karabiny do ramienia. Nie strzelać bez rozkazu, powtórzył Smuga, po czym postąpił kilka kroków ku Eleli Koge, mierząc do niego z rewolweru. Wódz tymczasem zastąpił drogę czarownikowi. Obrzucił go ponurym spojrzeniem. Przez chwilę stał, jakby toczył jakąś wewnętrzną walkę, lecz wkrótce odezwał się doniosłym głosem, aby wszyscy go słyszeli. Oszukałeś nas, ty synu karalucha! Wynoś się z wioski razem ze swoimi pomocnikami. Biali podróżnicy oniemieli. Znali już sporo słów z narzecza Tawade. Nazwanie kogoś synem karalucha było w tym kraju największą obelgą. Poza tym ruch ręki wodza, wskazującego czarownikowi mgliste mokradła, nie mógł budzić wątpliwości. Wszyscy natychmiast pojęli, że przewrotny szalbierz został wygnany ze społeczności wioski. Czarownik, wycofując się, przepadł w dżungli. Eleli Koge rzucił na ziemię swój łuk i strzałę. Spojrzał na Tomka przygarniającego Sali do swej piersi, a potem wzrok jego spoczął na twarzy białej dziewczyny. Wolnym krokiem ruszył ku niej. Łagodnym ruchem odsunął Smugę zastępującego mu drogę. Niezatrzymany przez nikogo podszedł do Sali. Długo w milczeniu spoglądał na nią. Zdawało się, że wyraz dzikości ustępuje z jego twarzy pokrytej wojennymi barwami. Eleli Koge odwrócił się do Smugi. Szerokim ruchem ręki dał do zrozumienia, że mają drogę otwartą, mogą wracać do doliny lub iść dalej, po czym przełamał jedną haczykowatą strzałę i złożył ją u stóp Sali. Tawade wydali przeraźliwy okrzyk. Zdjęli strzały z cięciw i opuścili łuki. Rozstąpili się. Droga na wschód i zachód stanęła przed podróżnikami otworem. Opuścić broń! Zakomenderował Smuga. Wtedy nastąpiło coś, co wszystkim zaparło dech w piersiach. Oto straszliwy wódz zdjął z głowy swój wspaniały pióropusz i położył go przed Sali. Był to niezwykle wspaniałomyślny dar, albowiem według wierzeń Tawade pióropusz ten w walce chronił Eleli Koge przed śmiercią. Sali, wiedziona instynktem kobiecym, pojęła doniosłość chwili. Musiała jakoś okazać swą wdzięczność wojownikowi za tak wielką ofiarę. Drżącymi ze wzruszenia rękami odpięła z ucha jeden kolczyk i podała go Eleli Koge. Ten przyjął dar. Nie odrywając oczu od Sali, wbił kolczyk w swoje ucho. Krew spłynęła po kolczyku na szyję, a potem na piersi Papuasa. Pochylił się w podzięce przed białą kobietą i tyłem wycofał się w zarośla. Jego wojownicy również zniknęli w dżungli.